Witajcie, moi drodzy, na kanale. Chciałbym od razu was się spytać, czy słyszeliście o tym, że prawo ducha życia, prawo, zasada, ekspresja, dynamika tego życia Chrystusa Jezusa w człowieku wierzącym jest tym sposobem, który uwalnia, wyzwala, ratuje od życia według prawa grzechu i śmierci. Moi drodzy, wiecie, <clears throat> modlę się teraz i po prostu kręcę coś z mojego serca. Modlę się, stoję przed Bogiem i wołam o poznanie tego prawa, o poznanie Chrystusa Jezusa, o poznanie w Duchu Świętym, kim jest Bóg wewnątrz mnie. Moi drodzy, moim pragnieniem jest Go poznać. Moim pragnieniem jest to, aby ta ekspresja Ducha, siła Ducha, autorytet Ducha, życie Ducha we mnie się przejawiało. Aby ta moc zmartwychwstania objawiała się, przejawiała się, urealniała się na śmiertelnym moim ciele. Chrystus w nas jest, przyjęliśmy Go, On żyje w nas i pragnie nas nasycić sobą i pragnie po prostu przez nas działać w stosunku do innych. To jest żywe Słowo Boże, nie martwa litera, nie zbiór zasad, nakazów, <laughs> zakazów, jakaś tam moralność, rozumiecie? To jest żywa osoba, żywe Słowo Boże, w które z nieba przyszło i przez wiarę naszych serc zamieszkało w naszym duchu. I Pan pragnie w nas się przejawiać, nas zmieniać, uświęcać, przekształcać na swoje podobieństwo. Tu jest ta wolność od chorób, od niemocy, od demonicznych wpływów, od sieroctwa, odrzucenia, od braku poznania Boga, braku poznania woli Bożej, od życia takiego sierocego. Więc żyjmy w Chrystusie, trwając przez wiarę naszych serc w Nim, a będziemy żyli. A będziemy żyli, moi drodzy, na chwałę Ojca.